Po I wojnie światowej rola świnoujskich fortów zmalała, czy wręcz stała się zupełnie marginalna. Traktat wersalski narzucił Republice Weimarskiej tak duże ograniczenia w zbrojeniach, utrzymaniu wojska, że jeśli znamy to z przekazów ustnych czy ze źródeł pisanych, bywały momenty, że świnoujskie forty stały zupełnie opuszczone. Stacjonowała tutaj jakaś niewielka grupa żołnierzy albo i w ogóle nikt nie stacjonował, przychodziły jakieś niewielkie oddziały, które po prostu pozamiatały podziemia, podwórka, przećwiczyły musztrę, naoliwiły armaty i na tym się ich rola kończyła. No, wykorzystano tą masywną kubaturę podziemi i murów, żeby zainstalować tutaj nowoczesne uzbrojenie, ale nie było to uzbrojenie przeznaczone do walki na frontach, tylko do zabezpieczenia portu i właściwie do szkolenia nowych rezerw materiałowych dla żołnierzy niemieckiej marynarki. Hydrotechniczne prowadzone na kanale piastowskim i w basenach portowych Świnoujścia w ciągu kilku lat Krzyż ani jakiekolwiek inne instytucje powojenne w Niemczech nie były w stanie jej dać odpowiedzi na to pytanie. W związku z tym z mężem kiedyś przyjechała w latach 50. do Międzyzdrojów na wczasy. No, czasy były takie, jakie były. Ona mieszkała, trzeba dodać, na terenie ówczesnego NRD, a więc tak bardzo ostrożnie rozpytywała o losy ojca i z takim samym przyjęciem tutaj się spotkała, nikt z nią nie chciał rozmawiać. Gdzieś tam podobno dowiedziała się, że ojciec został pochowany blisko latarni morskiej w ówczesnej dzielnicy Chorzeli na jakimś małym cmentarzyku. No i
Czerwie z Małopolski ze swą autorską aranżacją. Parę słów, panie Marku, który jest reżyserem jutrzejszego widowiska, o tym przedsięwzięciu.
Jakie pierwszy raz zastosowano w I wojnie światowej, a więc okrutny atak gazowy, atak z powietrza, pojawienie się lotnictwa bojowego i w ostatnim epizodzie czołgi. No, myślicie Państwo, że zdradziłem wszystkie tajemnice tej inscenizacji? Otóż nie. Możecie się przygotować na widowisko, które będzie przekazywało przede wszystkim emocje, jakie wiążą się z polem bitwy. To wielcy pasjonaci historii, munduru, oręża, którzy bardzo wiele czasu, wiele dni, godzin poświęcają na badania historyczne, tak żeby te sylwetki odtworzyć jak najwierniej. Ale to jeszcze mało tego, bo mundur i karabin jeszcze nie czynią żołnierza. Pamiętajcie Państwo, że ci pasjonaci również regularnie szkolą się, ćwiczą musztrę.